Siemanko, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się dremelkiem trzy tysiące, który po podłączeniu do prądu w ogóle nie reaguje. Można dowolnie ustawiać potencjometr, po prostu nie ma żadnej reakcji. Tak więc zajrzymy do środka, zobaczymy, co się stało i przejdziemy po prostu do serwisu. W pierwszej kolejności potrzebujemy odkręcić szczotki. Szczotki, jak widać, jeszcze są w dobrej, dobrym stanie, przynajmniej ta jedna. No to zobaczymy drugą. Może trochę mniejszy śrubokręt wezmę. Ok, druga szczotka też wygląda w porządku. Tak więc y, przechodzimy dalej. Potrzebujemy odkręcić y, cztery torksy, to piętnastka. Teraz potrzebujemy naciąć wzdłuż tą naklejkę, ponieważ uniemożliwi to nam y, otwarcie obudowy. Potrzebujemy tylko znaleźć ten rowek, gdzie ona jest. Dobra, jedna strona jest, to jest druga. Trzeba wyczuć miejsce, gdzie jest rowek i ciąć. No, w środku mamy trochę syfu. Ok. Teraz jak już mamy ściągniętą dolną pokrywę, potrzebujemy ściągnąć te obudowy, te pokrywki. Jedna i druga. Teraz teoretycznie mogę sprawdzić, czy jest przejście na kablu. Być może problem leży w samym kablu. Stawiam sobie miernik na test przejścia, czyli po zwarciu sond będzie trąbił. Ok. Jedna strona jest, druga strona.
Jest. Dobra. Teraz odkręcamy te dwie śrubeczki trzymające odgiętkę kabla. I na tą chwilę wyciągamy wszystkie bebechy. Oczywiście, jeśli to nie było nigdy rozbierane, to nie pójdzie to tak gładko. Trzeba troszeczkę pokombinować. Hops. To pójdzie do czyszczenia pod sprężarką, ale to już finalnie. Wyciągamy płytkę. Ściągamy tulejkę na łożysku. Gumeczkę właściwie, nie tulejkę. I wyciągamy pomału nasz regulator. Tak więc mnie by przede wszystkim interesował regulator, ale może na razie jeszcze zerkniemy na wirnik i stojan. Ściągamy pomalutku wirnik. Hmm, komutator wygląda w porządku. Nie wiem, czy łapie ostrość. Nie widzę nic złego w tym wirniku. Jeśli chodzi <clears throat> o stojan, można sprawdzić na nim przejścia. Gdzie nie było żadnych przejść na stojanie? Ta strona przewodzi, a ta strona nie przewodzi. O kurde. Tak więc gdzieś musi być przerwa na stojanie, tylko kwestia, gdzie dokładnie. Najgorsze jest to, że druciki, jak widzę, są na swoim miejscu przy złączkach. Częściej było spotykane to, że się upalą przy druciku. Ale może przejdę pod mikroskop, to coś więcej zauważymy po prostu. Nie nagrał mi się dźwięk podczas prac pod mikroskopem, tak więc postaram się pokrótce opowiedzieć, co robiłem. Mianowicie zdrapywałem emalię na drucikach.
I w trakcie właśnie zdrapywania jednego z drucików po prostu ten już odpadł. I to był właśnie nasz winowajca, który nie pokazywał przejścia po prostu. W tym momencie zacząłem usuwać trochę plastiku za pomocą skalpela. Następnie przy pomocy lutownicy i topnika polutowałem drucik. Nie jest to <laughs> za bardzo prosta sprawa, aczkolwiek udało się na szczęście to polutować. Trochę się przesunę. Sprawdźmy przejścia. Test diody. Wiadomo, jak zwieram sondy. Jest przejście. Jedna połówka, która nie była robiona. Działa. Druga połówka. No. Teraz może tak poza mikroskopem. Ciekaw jestem, czy fokus coś tam wyłapie. Gdzie to jest? Czekajcie. O, to jest ta strona. Fokus, fokus, fokus.
To jest ta strona, którą polutowałem. No wiem, że to brzydko wygląda, no ale wiecie, jakoś trzeba kombinować. Zobaczymy, czy to akurat o to chodziło. Czy to tylko był, była przerwa na stojanie. Także przestawiam kamerkę i zaraz widzimy się w następnym kadrze. Jeszcze y, oczywiście y, czeka mnie przedmuchanie tego syfu. No to tego już wiadomo, że nie będę nagrywał. Także zaraz się widzimy na etapie składania sprzętu. Ok, wszystko już mamy wyczyszczone, przedmuchane. Bierzemy się za składanie. Wkładamy wirnik do stojanu. Blokada wrzeciona już jest założona. Zakładamy regulator. Aczkolwiek po lutowaniu może on mi trochę ciaśniej wchodzić. Trzeba trochę dłuższą chwilę pokombinować z jego montażem. Teraz jeszcze może wszedł ok, ale za chwilę może być problem. Zakładamy całość. Wygląda na to, że siedzi już prawidłowo. <clears throat> No tak, oczywiście zapomniałem o tulejce. Spróbuję jakoś ją w ten sposób założyć, ale znaczy, że się nie da. Dobrze, powtarzam proces. Ciągamy. Zakładamy tulejeczkę i jeszcze raz wkładamy.
Nie podoba mi się ta blokada w życiu, ma już gdzieś lata. Nie powinna. No. Druga sprawa, że coś ciężko chodzi. Gdzieś nie ma łożyskowania prawidłowego. Jakby stojan nie osiadł tak jak trzeba. Ok. Zobaczymy, jak skręcimy. Najwyżej znowu będę rozkręcał. Będzie temat taki sam jak z zakręcarką Milwaukee. Mm. Teraz tak.
Ears are still ringing and bleeding. I guess we all knew from the start. These are the days my heart goes numb. Yeah, one of these days will be the one. Looking for answers. Oh, what a disaster. These are the days my heart goes numb. My heart goes numb.
Urządzenie mamy gotowe do testu. Zobaczmy, czy coś z tego wyszło. Czy to tylko stojan, czy może też padł regulator. Sprawdź. Haha! Kto by pomyślał, nie? Przerwa na druciku w stojanie.
Dremelek przestaje działać. Teraz usiadłem, tak pogadamy. Powiem Wam szczerze, że to dremelek to nie jest jedyne urządzenie, w którym przerwa na stojanie powoduje, że urządzenie przestaje działać. Zdarzyły, widziałem po prostu też różne piły szablasty, jakieś pilarki, różne urządzenia, gdzie po prostu właśnie drucik od stojana w miejscu właśnie tego punktu, punktu styku, punktu łączenia, po prostu przepala się i się rozłącza. Może to kwestia przepalania wysokiego prądu, może to kwestia wibracji, zwłaszcza w dremelu. W każdym bądź razie zawsze warto zacząć od sprawdzenia przejścia na stojanie. Jeśli przejścia nie ma na, nie mamy na jednej połówce stojana, zerknąć, czy może przypadkiem właśnie drucik tam nie odpadł. Także dzięki za wideo i widzimy się w następnym odcinku.
Cóż ja mogę, moi drodzy, dodać do tego wszystkiego? Na pewno powiem do Ciebie, Leszku, nie przejmuj się komentarzem, jak znam życie balabali, bo zapewne wiesz, że nasz purysta kanałowy co nieco powie. Eee, odnośnie samego dremelka, no to jak widzicie, moi drodzy, teoretycznie pierdółka, e, aczkolwiek wiedzę trzeba mieć, żeby to naprawić jakąś, także moi drodzy, teraz macie troszeczkę więcej już wiedzy, więc jest szansa, że coś naprawicie. E, z mojej strony mogę Wam polecić, jeżeli potrzebujecie coś do Leszka wysłać, coś potrzebujecie sobie naprawić, ogarnąć. Za Leszka biorę, moi drodzy, całkowitą odpowiedzialność, także nie ma opcji, że, że coś będzie nie tak. Naprawdę Lesiu swój chłopiec, dobrze zrobi, nie ma z tym najmniejszego problemu. Powiem Wam, że radość Leszka, jak ten dremel zadziałał, bezcenna. W ogóle pod koniec odcinka skapnąłem się, że to jest dremel, którego Leszek ma ode mnie. Tak, to, to dopiero pod koniec odcinka ogarnąłem. Także, moi drodzy, warto czasami zajrzeć do urządzenia, a nie po prostu je bezmyślnie wyrzucać do śmieci, bo czasami naprawdę niewielka pierdółka i dajecie drugie życie urządzeniu. Tak jak Leszek mówił, trzymajcie się, palnijcie łapkę w górę i pod spodem macie, jak ktoś potrzebuje, adres do Leszka. Hejka!